Cześć, z tej strony DeliXkuba. A to, jak widzicie, jest pierwszy vlog, na którym widać moją twarz. PS, robię vloga, jakby co.
Pogubiłem się już.
Z czym?
Nie wiem, pogubiłem się.
Z tym, że robię vloga?
Szczypiorka dodałem.
Rozłącz, rozłącz, rozłącz!
Dobrze, rozłączyć się, okej.
Chodzi o Misierackiego. Dziękuję.
A co zrobiłem?
Dobrze. To ja chciałem wam powiedzieć parę słów o...
Ej, ja mówiłem, dołączę szczypiora, a tu mam jednego facia, który się nazywa Szczypior.
Dobra, pozwól mi powiedzieć, bo to robię teraz vloga.
Dodam go. Do szczypiora, okej?
Rozłączę cię za chwilę.
Szczypior!
Tak, to jest pierwszy vlog, w którym chciałem powiedzieć parę słów
Tak. Ty.
o kanale. Że jak widzicie filmy...
A ja już kończę. Cześć. Już kończę.
Dobra, to cześć. Jak widzicie, filmy pokazują się bardzo często, więc chciałem właśnie powiedzieć, żebyście, no, subskrybowali kanał, dawajcie tam jakieś, nie wiem, lajki, łapki, komentarze. To motywuje bardzo do tej nakręcania takich filmów, więc no cóż, tyle mogę powiedzieć. Co jeszcze? Mam nadzieję, że najbliższy live pokaże się gdzieś, nie wiem, 2-3 tygodnie. Bo na razie nie mam czasu jak na ci nagrywać. Dobra, więc cześć, czołem, na razie, pa, Delix, żegnam.